Możemy tak do wieczora. Proszę bardzo.
Dziękuję. Tu nie chodzi o to, panie przewodniczący, żeby do wieczora. Sam pan wie, że sprawa jest poważna, bo rzeczywiście to, co się dzieje, zagraża życiu, zdrowiu mieszkańców, Polaków, w tym również mieszkańców powiatu kłodzkiego. Panie starosto, nie wiem, czy pan miał okazję obejrzeć film nakręcony przez telewizję sudecką z tego wydarzenia, tam właśnie w Nowej Rudzie, w piątkowy, zimny, deszczowy wieczór. Sama młodzież, dzieci ze szkoły podstawowej, a dookoła nic innego się nie słyszało, jak tylko wiadome hasła, których tutaj nie przytoczę. Więc jeżeli pan mówi, że nie powinno się, ja też bym była za tym, żebyśmy się posługiwali tylko pięknym, gładkim językiem i o to apeluję. Szczególny mam powód może, żeby, żeby o to prosić, ale hołotą nazwać tych, którzy skandowali te hasła, to naprawdę mało. To naprawdę mało. Proszę ten film obejrzeć. Jak mogą dzieci e, trzymać hasła wypier, wypier, pisane solidarycą, z flagą e, państwową. Panie starosto, proszę obejrzeć film.
To to pretensje do starosty są?
Nie, to nie są pretensje, tylko pan starosta kwestionuje nazwanie hołotą. Ja, ja inaczej powiem. Ja nie kwestionuję prawa do e, manifestowania. Ja nie odbieram nikomu prawa do wyrażania swoich poglądów, ale nie jest ulica e, miejscem do tego, zwłaszcza w czasie pandemii, i nie są argumentami ordynarne słowa, które znamy i rumieniłabym się, gdybym miała je tutaj przytoczyć. I to jest właśnie barbaryzacja. Idziemy w tym kierunku i osoby publiczne, które są tam obecne, które powinny raczej przeciwstawiać się temu, a słyszymy piękne macie hasła, no to ja nie wiem, czy my jesteśmy na jakimś zwariowanym lotnisku, czy jesteśmy normalnymi ludźmi, który, którzy chcą się kierować właściwymi zasadami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan starosta prosił o to, żeby nie używać.